Witajcie widzowie, dziś oglądniemy sobie trochę memów z Awatara Legendy Korry oraz Aanga. Mam nadzieję, że spodobają wam się te memy. No dobra, już bez dłuższego przedłużania zapraszam na film, tylko nie zapomnijcie o herbatce, której nawet sama Iroh by się nie powstydził.
每次都想装作很倔强，但是偏偏自己却更心包厢。因为爱你，我一如既往，再多压力都无法阻挡。你的炽热，我无法设防。每次都想装作很倔强，但是偏偏自己却更心包厢。因为爱你，我一如既往，再多压力都无法阻挡。你的炽热，我无法设防。每次都想装作很倔强，但是偏偏自己却更心包厢。因为爱你，我一如既往，再多压力都无法。
Więc dziękuję, że dotarłeś aż do końca. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten inny forma filmu. Daj znać w komentarzach, czy chcesz więcej tego formatu. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym filmiku. A na końcu tego filmiku czeka przepis. Dziś klasycznie, a dokładniej bigos. Smacznego bigosiku, bo przepis wzięty od samej Magdy Gessler.